Sobota na działce, kolejny odcinek, moi drodzy, dzisiaj przy malinach, a dokładnie mówiąc przy malinach jesiennych. Jest taki czas, ślimaczek, zobaczcie, o, wyrzucamy. Jest taki czas, że będziecie niedługo sadzić maliny jesienne, jak też i inne rośliny, ale dzisiaj głównie o malinach. I cóż, zobaczcie, czy, czy, czy warto sadzić maliny jesienne. To jest dowód, że, że warto, prawda? Malinki czerwone, dojrzałe, pyszne, smaczne. Może nie są tak smaczne jak te odmiany letnie, ale szczególnie takie bardziej dojrzałe są świetne. Zrywamy. Najlepsze z krzaczka. Polecam wszystkim. Podobno niemyte smakują lepiej. Są słodsze. Ale teraz, moi drodzy, już do rzeczy. Powiem kilka słów o uprawie tych roślin. Malina lubi glebę lekko kwaśną, o takim P H mniej więcej pięć i pół do sześciu P H. Jeżeli będzie te P H wyższe, będzie gleba bardziej zasadowa, to po prostu Wam się nie udadzą te maliny. Także pamiętajcie o tym, żeby lekko tamtą glebę Waszą zakwasić, nie mocno, nie jak borówkę, tylko właśnie na mniej więcej pięć i pół, sześć i pół P H. Gleba powinna być przepuszczalna, tam woda nie, nie powinna stać. Także jak zbyt zbite gleby też się nie nadają, bo korzenie zaczną po prostu Wam przegniwać i, i też będzie po malinach. Co jeszcze ważnego, także o, o podłożu już powiedziałem, o odczynie P H powiedziałem. E, co jeszcze ważne, e, sadzimy mniej więcej co trzydzieści centymetrów, tutaj u mnie może jest gęściej, ale jak będziecie jesienią teraz sadzić, to pamiętajcie, że mniej więcej to oczywiście nie jest apteka, trzydzieści do dwudziestu pięciu centymetrów, między krzewami posadźcie, one Wam się powinny ładnie potem rozrosnąć, po korzeniu rozkrzewić i będziecie mieć ich więcej. Zobaczcie, też tu kilka sadziłem sztuk, mam cały już ładny taki szpaler tych malin. Odmiana Polka, bardzo polecana. Również odmiana Polana, Polonez. Z tych e, polskich odmian, które sprawdzają się w naszym klimacie, są dostosowane do naszych warunków klimatycznych i po prostu są dobre, dlatego je polecam. Polana, Polka, Polonez, Poemat, nowa odmiana też wchodzi z Instytutu z Brzeznej, doświadczalnego polskiego, bardzo, bardzo dużo dobrych odmian tam zostało już opracowanych. I cóż, kolejna kwestia to choroby. Pytacie w komentarzach, czy, czy dużo jest chorób. Dużo chorób nie ma, ale się zdarzają. Także pamiętajcie o tym. Tutaj akurat na tych krzewach jest w miarę ok, ale jak na przykład pojawi się jakaś taka, takie przebarwienia, może podejdziemy tam do innych malin, ja pokażę, to powiem, yy, co to może być. Tak zwana mozaika malin, ale to już za chwilę Wam pokażę na innym krzaczku. Może pojawić się pleśń i zamieranie pędów malin. Aby temu zapobiec, trzeba wykonać oprysk preparatem najlepiej e, Switch, który zwalcza patogeny tych chorób, bo przyczyną tych chorób jest kilka przyczyn, także nie jest to jedna przyczyna. Są to różnego rodzaju patogeny, grzyby, fungicydy, dlatego takie fungicydy należy stosować. Ja stosuję Switch mniej więcej na wiosnę, kiedy krzaczki są mniej więcej takiej wielkości, kwiecień, maj. Pryskam po prostu dwa razy, maksymalnie trzy razy, więcej tego preparatu nie, nie powinno się stosować. Okres karencji około dziesięć dni, więc spokojnie możecie ten oprysk zrobić, nie zaszkodzi na pewno waszym owocom. Teraz może przejdźmy do innych malin. Pokażę właśnie tą chorobę z kolei. O, tutaj macie już Polanę odmianę, troszkę, troszkę inna odmiana, ale o podobnych cechach do Polki. O, tu właśnie są może na tych, o zobacz. Widzicie te przebarwienia? Miałem pytania na grupie Sobota na Działce, co to są za przebarwienia. Jest to choroba z kolei wirusowa, bardzo niebezpieczna choroba i po prostu takie pędy należy wycinać. Tu praktycznie przy samym, przy samym początku pędu. Zobaczymy, gdzie ten pęd sięga. Także już widzę, gdzie ten pęd sięga. I po prostu go ucinacie przy samej ziemi. O. I zobaczcie, są na nim maliny? Nie ma. Także praktycznie, jeżeli takie oznaki widzicie na waszych liściach, to znaczy, że z tej, z tej maliny nic nie będzie, a nawet jak będą, to w sześćdziesięciu procentach albo i mniejszy plon. No i te maliny będą mniej smaczne i będą mniejsze. Także choroba wirusowa, na to żadnych oprysków nie ma. Po prostu takie pędy się, trzeba ich pozbyć. Najlepiej albo zdeponować gdzieś na, do zielonych odpadów, albo spalić. Także to jeśli to. Jeśli chodzi o cięcie tych malin, bo też, o, jeszcze miałem, o, widzicie? Takie zamieranie pędów, tak. O, tu jest to widoczne, tak. Zobaczcie, o, zamieranie pędów, cała malina poszła. Wycinamy. Tu nie ma na co czekać. O. Bardzo też groźna choroba. Zamieranie pędów. Też trzeba takie pędy usuwać. Jeśli chodzi o cięcie, tak, maliny te jesienne, czyli tak zwane owocujące na pędach jednorocznych, przycinamy albo po owocowaniu, czyli listopad, albo po prostu już na wczesnej wiośnie, w marcu. I przycinamy mniej więcej na tej wysokości pięć do ośmiu centymetrów. Niektórzy przy samej ziemi wycinają tak, ponieważ potem ona odbija od szyjki korzeniowej. Ale jak tak krótko przytniecie, to one będą coś takiego, wyjdą wam i potem jest niebezpieczeństwo, że ktoś to albo po prostu omyłkowo, albo po prostu nadepnie, czy, czy, czy zniszczy i macie po malinach. Natomiast jak macie taki czopik, no to wiadomo, że tutaj już jest, macie jakiś tam rodzaj zabezpieczenia. Także polecam tej, ten trochę wyższy rodzaj cięcia. Także polecam uprawę malin jesiennych. E, wspaniała rzecz, kiedy nic nie ma już w ogrodzie, a malinki, zobaczcie, owocują praktycznie do pierwszych przymrozków. Od połowy sierpnia, wrzesień, październik. Oczywiście w zależności od warunków atmosferycznych, kiedy przyjdą pierwsze przymrozki, to po prostu już jest po malinach, ale do tego momentu możecie cieszyć się ich smakiem, naprawdę są smaczne, na przetwory. Zobaczcie, jaka, jakie są ceny. E, Nie są to tanie owoce, jak też i pozostałe, czasami nawet droższe niż borówka amerykańska, więc myślę, że warto mieć przynajmniej tam, nie wiem, dziesięć piętnaście krzewów w swoim ogrodzie, na waszych działkach. Polecam, przychodzi jesień, sadźcie te maliny. Jest filmik, jak sadzić maliny, wejdźcie na kanał Sobota na Działce i tam są szczegóły. Jeżeli będą pytania, wchodźcie też na grupę, na Facebook, zadawajcie pytania, już były pytania o maliny, ja częściowo odpowiedziałem na większość z tych pytań, ale na pewno się pojawią po tym filmie jeszcze inne niejasności, więc dawajcie znać i trzymajcie się.